Zdemaskowana i miała zostać ujawniona, to nie było w ich interesie, żeby ten, tą problematykę popularyzować w opinii publicznej, w opinii społecznej, żeby nie dochodziło do jakichś, prawda, debat, dyskusji, rozważania i wchodzenia w szczegóły, żeby rola podstawowa jako sprawcza tych środowisk właśnie, tych postkomunistycznych nie wyszła na jaw, nie była później przedmiotem krytyki czy, czy wręcz jakichś ataków. Przecież y, zarówno Służba Bezpieczeństwa, czyli U B, wcześniej później S B, czyli y, instrument y, fizycznego zniewalania społeczeństwa i polskiego narodu, jak również ta druga część, czyli cenzura, system cenzury, media zresztą i w ogóle i funkcjonująca w obrębie, w obrębie tych mediów cenzura, były znowu innego rodzaju systemem zniewalania, prawda? Poprzez, poprzez indoktrynację i manipulowanie umysłami masowego odbiorcy medialnego przekazu. Więc siłą rzeczy <clears throat> książka, którą wtedy wydałem, no nie była pożądana przez te środowiska i one doprowadziły, blokowały bez przerwy, bez przerwy blokowały, dziękuję, publikację tej książki. Dopiero w dwa tysiące piątym roku zrodziła się możliwość, pojawiła się możliwość wydania tej książki i to o dziwo interesująca bardzo okoliczność, bo to zbiegło się z czasem, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory w dwa tysiące piątym roku. W dwa tysiące siódmym, nie natychmiast, ale po dwóch latach trwania tej kadencji, Narodowe Centrum Kultury ogłosiło decyzję i skontaktowało się w tym celu ze mną, że chce opublikować tę książkę. I doszło do podpisania umowy wydawniczej, doszło do zwołanej na prędce w, w, w trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące siódmego roku konferencji prasowej w budynku Narodowego Centrum Kultury w Warszawie, gdzie również przybył specjalnie w tym, z tego powodu ówczesny minister kultury i dziedzictwa narodowego Ujazdowski, Wojciech Ujazdowski, Kazimierz Ujazdowski.
Dziedzictwa. Kazimierz.
I podczas konferencji została ta decyzja i, te, i, i ten projekt wszechwobec ogłoszony i przystąpiono do pracy. I oczywiście wspólnie ze mną. Ja bardzo intensywnie współpracowałem z korektorkami Narodowego Centrum Kultury i po dwóch latach pracy, po dwóch latach pracy yy, książka była gotowa do druku i w tym momencie otrzymałem pismo zaskakujące, oburzające pismo, list od dyrekcji Narodowego Centrum Kultury, który...
Przepraszam, Tomaszu, dwa tysiące siedem.
Narodowe Centrum wyraziło chęć wydania i zgoda, a tu już jest rok dwa tysiące siódmy. To jest, są bardzo ważne, proszę Państwa, bo pamiętamy, kiedy były przegrane wybory.
Strata była.
Wrzesień dwa
dwa tysiące siedem.
Tak, tak, tak.
tysiące siódmy. Jest rok dwa tysiące dziewiąty i co ci piszą?
Tak. I to zanim jeszcze piszę, to oni zażądali ode mnie, żebym usunął pewne fragmenty z mojego wstępu, który Państwo mogą teraz przeczytać bez żadnych zmian. Czyli, proszę Państwa, może, możecie sobie Państwo wyobrazić moje oburzenie i, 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 i złość, wściekłość. Nagle przeczytałem, że od faceta, który zdemaskował cenzurę P R L, system cenzury P R L, żąda się, aby on poddał się cenzurze. dwadzieścia pięć lat po tym, kiedy rzekomo Polska stała się krajem wolnym i kiedy zniesiono ten urząd właśnie, który miał symbolizować system cenzury P R L-owskiej i panuje wolność słowa w obrębie mediów rzeczywistych i tak dalej. Ja oczywiście wkurzyłem się strasznie. No, brak mi było słów, ale powstrzymałem się przed używaniem inwektyw i odpisałem bardzo ostro, że oczywiście nie, nie zgadzam się na podporządkowanie tej cenzurze. I już od tego momentu urwały się wszelkie kontakty pomiędzy mną a tym i nie odpowiedzieli na ten mój list. Natomiast po trzech dniach mniej więcej od tego momentu zauważyłem na stronie, na portalu internetowym tego Narodowego Centrum Kultury ogłoszenie, oświadczenie, zawiadomienie, którego treść Państwu zacytuję, bo mam tutaj, ona kończy mój wstęp do tej książki. To, to każdy z Państwa, kto miał chęć zakupić to, co może sobie przeczytać na własne, i zobaczyć na własne oczy. Ale ja Państwu przeczytam. Tu jest oczywiście data, Warszawa, dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dziewiątego roku. Informacja o unieważnieniu, taki jest tytuł, przetargu nieograniczonego na druk książki Księga Cenzury P R L. Postępowanie tu jest powoływanie się na jakieś artykuły dziewięćdziesiąty trzeci ustawy pier-, ustawa pierwsza, punkt szósty ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia, coś tam taki i tak dalej, te cyferki wszystkie. I w końcu jest takie zdanie, zamawiający, czyli oni, ten, to, to Narodowe Centrum Kultury, unieważnia przedmiotowe postępowanie ze względu na fakt, iż wystąpiła istotna zmiana okoliczności powodująca, że prowadzenie postępowania lub, i tu proszę zwrócić uwagę, wykonanie zamówienia nie leży w interesie publicznym, czego nie można było wcześniej przewidzieć. A teraz jeszcze bardziej ciekawe i znamienne w swoim sformułowaniu jest uzasadnienie do tej decyzji. W związku z zaistnieniem pomiędzy zamawiającym, czyli tym Narodowym Centrum Kultury, a autorem książki sporu co do zakresu zamówienia, mając na uwadze, że wykonanie zamówienia może istotnie zagrozić interesowi publicznemu z uwagi na wrażliwą społecznie tematykę publikacji, zamawiający, czyli ten M C K, unieważnia postępowanie. dwadzieścia pięć lat po rzekomym zniesieniu cenzury i po obaleniu komuny.
To mnie spotkało w dwa tysiące dziewiątym roku, po dwóch latach pracy.
Tomku, pozwól mi, bo nie wytrzymam.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, jak cytował ten dokument, dlaczego unieważniono, to natychmiast sobie przypomniałem, Zbyszku, naszego wspólnego znajomego prezydenta Ostrołęki Janusza Kotowskiego, który w Ostrołęce postanowił wybudować Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Obiekt komunalny miejski, dawne rosyjskie więzienie z tysiąc dziewięćset trzeciego roku przeznaczył, mógł je korzystnie sprzedać, przeznaczył na Muzeum Żołnierzy Wyklętych i zwrócił się do ministra kultury i dziedzictwa narodowego o dofinansowanie. Wiecie Państwo, jak była uzasadniona odpowiedź? Tu jest oto <laughs> odpowiedź.
Podobnie, tak?
Prowadzenie postępowania lub wykonanie zamówienia nie leży w interesie publicznym.
Mhm.
Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce nie leży w interesie publicznym.
A ja jeszcze, jeśli pozwolisz, Piotrze, yy, poinformuję Państwa o tym, że to drugie sformułowanie, które wytłuściłem w, te, w tej moim wstępie, jako yy, brzmiące w ten sposób, że wykonanie zamówienia może istotnie zagrozić interesowi publicznemu z uwagi na wrażliwą społecznie tematykę publikacji. Do złudzenia przypomina uzasadnienia tego urzędu, którego dokumenty i zapisy cenzorskie z, yy, wywiozłem i opublikowałem. Zastanawiam się, jak to możliwe, przecież ci ludzie wtedy nie byli, ten, ten dyrektor tego urzędu, przecież nie tego Narodowego Centrum Kultury, wydaje mi się, że miał, nie miał pięćdziesiątki jeszcze nawet. Przecież on nie żył w tamtym systemie, czy nie pracował najprawdopodobniej w, w tego typu instytucjach, i, i, a zwłaszcza w tym urzędzie cenzorskim.
Kazali mu.
Słucham?
Kazali mu przecież.
Podejrzewam, że tacy ludzie, którzy pracowali na przykład w Fundacji Batorego, ci bracia Smolarowie na przykład, kto wie, oni mieli związek z tym wszystkim bardzo ścisły. W dodatku oni opublikowali wtedy na Zachodzie takie dwutomowe wydanie tej, tej, tej księgi. I kto wie, czy właśnie, a mało to, dużo dziennikarzy przecież też tych postperelowskich było wtajemniczonych w tego typu sformułowania, bo nie wiem, czy nie wspominałem Państwu, to teraz to uzupełnię tę, tę informację dość istotną, że na, na niektórych zapisach tej księgi rzekomo tajnej, zawierającej te czterysta kilkadziesiąt quasi instrukcji, czyli tych zapisów zaleceń, były zakończone takim oto, oto informacją.
Treści tego zapisu nie należy udostępniać redakcjom. Czyli redaktorzy bardzo często byli wtajemniczani w treść tych zapisów. Podobno to się odbywało tak, że im ustnie o tym, ich ustnie o tym informowano. Nie przekazywano tego na piśmie, ale <clears throat> byli wtajemniczeni, czyli pełnili faktycznie funkcję cenzorów równocześnie, mimo że nazywali się oficjalnie redaktorami. No tak na marginesie chciałem to dodać.
Było jeszcze drugie pytanie pana Piotra Brzezińskiego.
Bardzo proszę.
Dlaczego, dlaczego wybrałeś Szwecję, a nie inny kraj?
Aha, to bardzo prosta przyczyna. Ja po prostu y, starając się uniknąć, zminimalizować ryzyko podczas y, przeprowadzania tej mojej ostatniej fazy, te, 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 tej pracy nad tym zdemaskowaniem cenzury, czyli przechodzenia przez granicę, y, wybrałem y, miejsce, które już znałem, topografię terenu, najogólniej rzecz biorąc, czyli i, i procedury, jakie związały się z przekraczaniem granicy w tym dokładnie miejscu, w którym przekraczałem poprzednio, w siedemdziesiątym piątym roku, kiedy to wróciłem i pozostawałem bez pracy wskutek blokady etatów. Yy, dlatego wybrałem. Po prostu wiedziałem, co mnie czeka, wiedziałem, że nie będę musiał, że będę mógł, że będę mógł swobodnie koncentrować się wyłącznie na tym, co, co sobie zaplanowałem, jak się będę zachowywał, żeby nie wzbudzać podejrzeń, nie, że mnie nic nie zaskoczy. Czy, czyli coś takiego, czego nie, nie, wcześniej z czym nie miałem do czynienia. Wybrałem z tego powodu, że po prostu przejście to graniczne znałem już z własnego doświadczenia.
Jeżeli zna pan książkę Resortowe Dzieci, to chyba nie powinna pana ta decyzja zaskoczyć w żaden sposób.
Oczywiście.
Oburzyć na pewno, ale zaskoczyć to chyba nie.
No oczywiście, tak, tak. Wspaniała lektura. Zresztą y, autora, współautora tej książki, y, Jerzego Dar- doktora Jerzego Targalskiego zaprosiliśmy do naszego klubu Gazety Polskiej w Sztokholmie na, na prelekcję. Był stosunkowo niedawno w lecie, w kwietniu chyba lub maju. Także oczywiście <laughs> to był pierwszy, pierwszy mój zakup. Natychmiast kupiłem, gdy tylko się ukazała ta publikacja.
Bo proszę Państwa, Tomasz jest jednym z animatorów klubów Gazety Polskiej, Klubu Gazety Polskiej w Sztokholmie. Także tu gazeta przyjechała do gazety, klub do klubu.
Już w tej chwili nie piastuję funkcji przewodniczącego od roku, ale nadal jestem członkiem.
Czy pan należy do jakiegoś stowarzyszenia?
Bardzo prosimy.
Słucham, nie usłyszałem.
Czy pan należy do jakiegoś stowarzyszenia kulturowego?
W Sztokholmie?
Tak.
Nie, nie, tylko do Klubu Gazety Polskiej, do Rady Uchodźstwa Polskiego, do, jestem, no, no, biorę udział w działalności OPON-u, czyli to jest skrót od słów Ośrodek Polskich Organizacji Niepodległościowych, założony jeszcze tuż po wojnie, kiedy pier-, pierwsi emigranci polscy tam pozostali, nie, nie wracając do P R L-u.
U nas tworzy się nową kulturę, gdzie bez stowarzyszeń nie będziemy mogli działać w układzie naszym.
Ale oczywiście, zgadzam się z panią. Tak.
Dlatego moim zdaniem coś potrzebne by było antidotum na to wszystko.
Oczywiście, oczywiście robimy co możemy. No, na terenie y, y, Polonii szwedzkiej, czy w obrębie Polonii, czy w ramach Polonii szwedzkiej oczywiście prowadzę działalność.
Wiem, wiem, że nawet w tej chwili kultura nasza rzekoma ta nowa, która idzie i nie, niesie coś nowego, poszukuje właśnie za granicą takich lekkich artystów, pisarzy i w ogóle, którzy się szybko adoptują do klimatu liberalnego, noszonego właśnie przez
Tak, tak, tak. No to nie, to, to zgadza się.
Czy nie naszą miarą byłoby wchodzić w takie układy? Bo oni mają siłę przebicia, <laughs> żeby po prostu od środka działać. Tak, no, tak zwane nowe dziedzictwo w tej chwili, w ogóle wspierane przez masońskie systemy różne i loże, które mocno działają, również zaczynają działać w Polsce.
No, no, tru, trudno mi... No nie, no niewątpliwie, to, to bardzo trudne i to jest... Tak, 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 tak.
No, rozpracowują nas, także mówię bardzo, bardzo i brakuje nam właśnie naszych ludzi w takich ośrodkach, w takich właśnie skupiskach.
Ale wie pani... Nie, nie, oczywiście, ale tam jest podział. Tam jest podział. My się trzymamy w swoim gronie, tak jak tutaj zresztą. To jest podział głęboko od Polski, tam jest podzielony. I, i my się trzymamy razem we własnym gronie. Tam podobnie Polonia jest podzielona. Tam nie, trudno jest przeniknąć z jednego, z jednego obozu do drugiego.
Aha, no to rozumiem.
No. <laughs>
A jeszcze mam pytanie, czy na przykład zdarzyło się w trakcie pańskiego pobytu w Urzędzie Cenzury i Delegatur, w trakcie pracy, że mimo autocenzury redaktorów, mimo e, państwa tutaj uwagi, coś przedostała się jakaś niechciana informacja z punktu widzenia rządzących i była z tego afera? Coś takiego. Przypomina pan sobie, że coś takiego było?
No, aferą to trudno nazwać, bo niezmiernie rzadko zdarzały się tak zwane przeoczenia cenzorskie.
Przeoczenie właśnie.
Przeoczenie to było, to, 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 to było określenie y, funkcjonujące w nomenklaturze wewnętrznej tego urzędu. Przeoczenie, ja sam byłem, mnie się przytrafiło takie przeoczenie raz. Y, puściłem, że tak powiem, przeoczyłem nazwisko Haliny Mikołajewskiej, późniejszej członkini KOR-u, którą poznałem dwa lata przed trafieniem do tego, trzy lata przed trafieniem do tego urzędu na wycieczce orwisowskiej na plaży w Aleksandrii.
Tak, tak.
To była grupowa wycieczka orwisowska do Egiptu. Miałem przyjemność ją wtedy poznać osobiście. Co nie ma żadnego istotnego znaczenia, ale może pod wpływem tego, że znałem ją osobiście i, i przypominałem sobie tą plażę w Aleksandrii i picie drinka wspólnie z nią pod parasolem, to może dlatego zapomniałem o tym, że ona jest jedną, że jej nazwisko jest, widnieje na jednej z tych list, w których, których to ludzi sztuki, kultury nie należało dopuszczać do wiadomości publicznej i usuwać z przysyłanych tekstów.
I czym to skutkowało? Jak to się, czym to skutkowało dla pana, to, że pan przeoczył?
Nie było jakichś dotkliwych konsekwencji. To oczywiście tak, finansowo. Tam traciło się premię, albo przynajmniej część premii, była niższa premia, coś takiego było. Ale muszę powiedzieć Państwu o tym, co, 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 co mało znanym jest faktem, jak wyglądała praktyka dnia codziennego w, tym, w tym urzędzie. To nie była ciężka praca, zapewniam Państwa. Bywały nieraz kilka dni po kolei, kiedy się czytało tą gazetę i nie znajdowało się tam nic do <laughs> wyingerowania. Tak sprawna była autocenzura autorów, zwłaszcza, zwłaszcza w prasie codziennej. Ze względu na tematykę mało y, a, a, y, angażującą abstrakcyjne myślenie, to, to był prosty język, prawda, tam po prostu suche informacje i tak dalej. I trochę więcej było oczywiście w periodykach periodycznych, w czasopismach takich jak na przykład Życie, Życie Literackie. Właśnie w tym Życiu Literackim przez krótki okres czytałem również kontrolnie Życie Literackie. No to y, tam właśnie przeoczyłem to nazwisko Haliny Mikołajskiej, ale większość czasu w ciągu tych dziewiętnastu miesięcy byłem, y, kontrolowałem, czy, czy kontrolnie czytałem gazety codzienne. I tam się niezmiernie rzadko zdarzało coś do wyingerowania. Y, ta praca była po prostu, to nie była ciężka praca. Tam szczerze mówiąc, to y, na przykład bardzo rozpowszechnione było granie w szachy. Proszę pamiętać, tak, w szufladzie. Prawie każdy z tych radców, który był w pokoju, w tym zespole pracy, miał szachownicę. I przez palce patrzyli dyrektor i wicedyrektorka, chociaż ta wicedyrektorka była bardziej surowa, to przed nią starano się maskować, ale czasem jak dyrektor wszedł z sąsiedniego pokoju, ze swojego gabinetu i zobaczył, że gramy nawet na pulpicie na, na dwie z zewnątrz, bo często było tak, że w szufladzie graliśmy. Podchodził jeden do drugiego i, i rozgrywaliśmy partię szachów. I także to obrazuje właśnie tę naprawdę nikłą potrzebę ciągłego yy, ingerowania czy wkraczania w te teksty i usuwania jakichś. Naprawdę proszę pamiętać, że instynkt samozachowawczy yy, dziennikarzy, ludzi, którzy obsługiwali te media komunistyczne, był bardzo silny i on im podpowiadał, że nie należy się narażać pracodawcy reżimowi komunistycznemu. Zresztą też proszę pamiętać, że to raczej trudno sobie wyobrazić, żeby rekrutacja do zatrudnienia mediów komunistycznych, w mediach komunistycznych nie przebiegała zgodnie z kryterium selekcji, też którym było to, że nie trafiali tam anty, antykomuniści raczej. Dziennikarze przecież pracodawca chciał się upewnić, czy ma zatrudnić wroga, wroga klasowego, jakiegoś antykomunisty czy nie.
Także teraz, gdy ci starzy wyjadacze pojawiający się w tych mediach obecnie, biorący udział w różnego rodzaju debatach i, i perorujący o tym, i, i wypowiadający się na temat demokracji, wolności słowa i tak dalej, to są ludzie, którzy stracili moralne prawo do wypowiadania się na ten temat. No ale ponieważ media są postkomunistyczne, no to oni mogą udawać takich, grać rolę takie jak Miller, Leszek Miller, czy tam Wenderlich, którzy, którzy udają, że są demokratami, a przecież to jest po prostu nie do pomyślenia, żeby dopuszczać ich do głosu w sprawach takich, w których przed, przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem przecież byli no, zbrodniarzami, no, funkcjonariuszami zbrodniczego systemu.
Ale obywatelu radco, ja chciałbym powiedzieć, że były niedoróbki jednak. <laughs> Miałem osiemnaście lat, siedemdziesiąty drugi rok, byłem uczniem trzeciej klasy liceum, brałem udział w konkursie na olimpijskim szlaku przed olimpiadą w Monachium. I pamiętam lektura podstawowa, Leksykon olimpijski Zygmunta Głuszka. Zygmunt Głuszek, bardzo znany taki popularyzator sportu, ruchu olimpijskiego. Hasło Kawecki, rotmistrz, medalista, medalista olimpijski we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego i w jego biogramie w tym leksykonie umarł w Katyniu w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Byłem wstrząśnięty.
Umarł.
Także puszczaliście, obywatele radcy, tak, tak, tak.
No, przeoczenia. Przeoczenia są.
Były takie przeoczenia. Proszę Państwa, akurat mi się otworzyło na ciekawej stronie. Na stronie sto dwudziestej ósmej jest taki zapis pokazujący, że właściwie to śmiać się tu za bardzo nie ma z czego. W szkole numer osiemdziesiąt w Gdańsku stwierdzono wydzielanie się szkodliwych substancji z materiału użytego do uszczelniania okien. Zajęcia w szkole zostały przerwane. Nie należy zwalniać absolutnie, absolutnie żadnych informacji na ten temat. To jest zapis dwudziestego trzeciego września siedemdziesiątego piątego roku. Czyli można powiedzieć, że te zapisy cenzorskie miały też charakter no, jawnie szkodliwy, wręcz przestępczy, wręcz kryminalny. Jeśli nie wolno informować o tym, że dzieci uczą się w budynku, który zagraża ich zdrowiu, a może i życiu. Mój kolega z Instytutu Pamięci Narodowej, już nie pracuje w Instytucie, Kamil Rutecki, pisaliśmy kiedyś razem artykuł o cenzurze do Dziennika Bałtyckiego, obszerny artykuł, był w Rejsach.
I Kamil poszedł tym śladem tej szkoły numer osiemdziesiąt i odnalazł bardzo ciekawe materiały w archiwum. Okazuje się, że tam przekroczenia stężenia formaldehydu na przykład to było od siedemdziesięciu do stu razy więcej niż maksymalna dopuszczalna dawka. I ta sprawa się kręciła z tą szkołą przez dwa lata. Sanepid przyjeżdżał, inspekcja pracy, wypowiadało się przedsiębiorstwo, które budowało tę szkołę. Różne były takie dzikie zalecenia typu wietrzyć, wietrzyć i nie zamykać okien. A to już była jesień, było zimno, więc miało to naprawdę charakter przestępczy.
No ale z Czarnobylem tak samo było, tak?
To...
Jakby nie Szwedzi, to byśmy może nawet nie wiedzieli, że, że katastrofę Czarnobylu.
No właśnie, no właśnie. Także mamy do czynienia, proszę Państwa, no, z, można powiedzieć, z systemem, który miał charakter przestępczy.
No ale teraz...
A co się tyczy jeszcze tego zamiłowania do szachów, obywatelu, obywatelu Radco, to również w środowisku ubeckim to zamiłowanie do szachów było bardzo rozpowszechnione. To nie znaczy, że nie mamy grać w szachy. Graliśmy w Sztokholmie dwie partyjki, na razie jest jeden jeden, proszę Państwa. Władysław Litmanowicz, najwybitniejszy polski szachista, teoretyk, autor licznych książek dotyczących szachów, Władysław Litmanowicz. Miałem kiedyś chyba z dziesięć książek jego szachowych na półce, zagadki szachowe, bardzo to lubiłem. Dopiero od Krzysztofa Szwarżyka dowiedziałem się, że to był sędzia stalinowski, który miał na sumieniu śmierć, śmierć kilkudziesięciu polskich patriotów. Ten wybitny działacz szachowy, prezes Polskiego Związku Szachowego. No ale to powiedzmy sobie, że to były pewne takie trendy zamiłowania związane z pewnymi też trendami w bratnim kraju. To było takie dostosowywanie się pod względem mentalności, zainteresowań do tego kraju. Zresztą nie wiem, może przesadzam, ale coś jest na rzeczy. Dlatego tak bardzo się cieszyliśmy. Pamiętają Państwo, jak ten Bobby Fischer, tak się nazywał, jak, jak wygrywał z sowieckimi szachistami, bo dla nas to było, dla nas to było tak, jakby Polska wygrywała mecz piłki nożnej ze Związkiem Sowieckim.
Z Karpowem.
No tacy byliśmy ułomni jako ci obywatele P R L u, cieszyliśmy się z byle czego, byle tylko sobie te pognębić, byle tylko na jakimkolwiek polu pokazać naszą przewagę, by się z tego upokorzenia, w którym żyliśmy, by się jakoś podnieść. No i na swój sposób to było piękne i to, to wspominamy. No, a dzisiaj tak bardzo się to wszystko zmieniło, że są ludzie, którzy mieli odwagę i nie wstydzili się, żeby siedemnastego września w rocznicę agresji sowieckiej na Polskę wysłać list do Pana Putina, zaczynający się od słów „Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus”. Putin jako obrońca chrześcijaństwa i jako obrońca Polski przed Żydami i masonami. No, wszyscy się obawiamy tych, tego szlamu, tego, co płynie z zachodu do nas, ale to nie znaczy, że mamy się uciekać pod obronę Putina, bo to jest po prostu szaleństwo i to jest, to jest brak, brak instynktu narodowego. A jednak był taki list podpisany przez ludzi nawet z tytułami profesorskimi.
A to Ślązacy. A to Ślązacy.